Ja bardzo rzadko piszę scenariusze do odcinków i do tego też raczej nie napisałam. Chciałam na początku powiedzieć, że Aroma to jest gra, jakich nie ma. Ale okazuje się, że są gry, które wykorzystują zapach, jednak a myślę, że są to gry dla dzieci. W tym wypadku Aroma jest to gra, która no nie jest może do końca planszówką i nie jest tym, co bym polecała graczom. Aroma to jest gadżet, to jest coś, co fajnie mieć na półce, co fajnie podarować babci, mamie, cioci na gwiazdkę, bo jest to coś zupełnie innego. Sprawdźmy. Aroma jest to gra, która będzie na Kickstarterze już za chwilę i jest to gra, która została już wyprodukowana przed kampanią, ponieważ chcą oni ją dostarczyć ją w grudniu. Nie wiem, jak to im pójdzie, nie wiem, jak to ma wszystko wyglądać, ale wszystkie kopie tej gry już są gotowe, więc zobaczymy, jak to w ogóle będzie miało sens. Ja dostałam kopię, żeby powiedzieć coś o tym właśnie dla tej kampanii, dla Kickstartera, po angielsku, to zostało zrobione, a teraz mogę Wam powiedzieć o tej grze po polsku, bo jest tak w sumie językowo niezależna. Jeżeli patrzymy na nazwy różnych roślin, które pojawiają się na naszych planszach, to one są bardzo łatwe do przetłumaczenia, niektóre nawet są takie same, także jest ok, nie jest wcale tak źle. No i na czym polega Aroma? Aroma to jest małe pudełko, w którym znajdziemy 25 ml buteleczek z olejkami. No i teraz tak, olejki i tektura. To się nie do końca miesza. Ale w tym wypadku nie jest tak tragicznie, bo te buteleczki mają tą taką kulkę na górze, więc one się nie rozlewają, a cały czas działają tak, jak mają działać. Aroma to są 4 gry i te 4 gry mają mini gry, żeby wprowadzić właśnie na przykład pierwszego gracza do rozgrywki, więc to jest całkiem spoko, ale to oczywiście, podkreślam, nie jest gra dla graczy. To jest taki gadżet, to jest takie coś, co fajnie mieć u siebie dla ludzi, z którymi się nie gra w gry, którzy nie grają, którzy po prostu przychodzą czasami na kawę, przychodzi ciocia na kawę i co zrobić? Wyjmij Aromę, bo Aroma jest czymś, co nie trzeba mieć żadnych umiejętności. To jest po prostu gra, w której sprawdzamy, czy znamy zapachy i to są miłe zapachy. To nie jest gra na zasadzie powąchaj to, a patrz, to śmierdzi jak nie wiadomo co. A to są miłe zapachy roślin, drzew, ziół, kwiatów. Jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się w to gra.
To jest gra, którą jeżeli przejdziecie obok półki, gdzie ona leży, to ją możecie poczuć. I to nie dlatego, że coś się w środku rozlało, ale dlatego, że to wszystkie te olejki się tam mieszają w tym pudełku i no, ten zapach cały czas jakoś tam z niego uchodzi i to jest bardzo przyjemne. Taki odświeżacz powietrza. I Aroma to jest coś, co jest... Cały czas nie chcę tego kategoryzować jako gra, bo to nie do końca jest gra, ale no, nazwijmy to grą w tej chwili. Po prostu wyciągamy olejek, wąchamy olejek na przykład, każdy to robi ze swoim olejkiem, każdy wyszukuje sobie w małym takim katalogu, jaki to jest zapach, kładzie to rewersem do góry na stole i podajemy olejek dookoła stołu. Kiedy wasz olejek do Was wróci, sprawdzamy, kto miał rację i przesuwamy żeton punktacji. I tyle. I to jest na przykład jedna z czterech gier właśnie, tam są cztery różne warianty. I o ile tak, ja wiem, że to jest, Wam się wydaje, że to jest bez sensu i że nie wiadomo, że zapłacili mi za to, żeby powiedzieć, że to jest fajne. Nie. Ja jestem w szoku, że nam się to spodobało, bo ja po prostu podchodziłam do tego bardzo sceptycznie. Przyszło pudełko, bardzo ładne, produkcja tej gry jest świetna i to jest duży plus z tej strony, bo ten, kto tę grę wykonał, wydał bardzo dużo pieniędzy i bardzo dużo wkładu w to, jak ta gra będzie wyglądała i jak ona jest zrobiona. Tektura jest świetna w tej grze, do tego kolory są bardzo fajne, drewniane znaczniki są bardzo fajne, no i właśnie te olejki. I ja jestem w szoku, jak dobrze to jest wykonane na grę, która jeszcze nie została ufundowana. To nie jest prototyp, to jest już gotowa gra, jest naprawdę, naprawdę dobra. I ja myślałam, ojej, ale to będzie bez sensu, że będziemy wąchać się nawzajem, nie wiadomo co jeszcze. Ale okazało się, że to było fajne, takie relaksujące doświadczenie na wieczór. Po prostu usiedliśmy wczoraj w czwórkę przy stole i zjedliśmy kolację i potem sobie wyjęliśmy grę na stół i każdy gdzieś tam sobie smarował się tym olejkiem, wąchał, zgadywał. I to naprawdę było takie, było fajne i nawet był moment napięcia, gdzie każdy myślał, że jeden zapach to jest inny zapach i się okazało, że nikt nie miał racji. I tak was nos może wodzić za nos. Także tutaj bierzcie to trochę może ze szczyptą soli, bo tak, no jest to gra, którą ja dostałam do recenzji i pewnie wiadomo, nie, mówię, bo mi każą, <laughs> ale nie, ja mówię Wam szczerze, że nawet Matt był bardzo zaskoczony tym, jak ta gra jemu się spodobała. I już powiedzieliśmy, do kogo będziemy ją zanosić po drodze, żeby sobie też w to trochę pograli, posiedzieli, powąchali, bo tak, tam jest wariant, gdzie mówisz, a to ty powąchaj to i ja wiem, że nie masz racji, to ja dostaję punkty. Nieważne. Aroma to jest fajny gadżet i ja jestem bardzo zadowolona, że go mam, bo na pewno zagrałabym w to z mamą, na pewno zagrałabym to z mamą Mata, z jego przeżywaną mamą, macochą, z jego dziadkiem, bo jest to coś zupełnie innego. Jest to gra, w którą możecie grać z każdym, który ma zmysł węchu i który zna te zapachy, a nawet jeśli ich nie zna, to to jest bardzo fajna możliwość właśnie zapoznania się z nimi. Tam jest 20 różnych zapachów, które są zupełnie, zupełnie Pomieszane, tam jest tak jak mówię właśnie pomarańcza, jest róża, jest lawenda, ale też mamy majeranek czy sosnę, więc jest naprawdę dużo tego wszystkiego i okazało się, że mój ulubiony zapach to jest ylang ylang. Ylang ylang, nie wiem, jak to się mówi, ale naprawdę no jest coś bardzo fajnego właśnie do posiadania na półce, na takie relaksujące wieczory z kimś, kto nie grał nigdy w żadną grę. O, tyle.